Zobaczcie, widzowie, co znalazłem, spacerując po torach. Takie coś. A co jest tym czymś? Jestem pewien, że to jest kawałek izolatora takiego średniego napięcia brązowego. Zobaczcie. Jestem pewien niemalże, że to... Tutaj w ogóle też jakaś porcelana, to chyba jakiś kubek był. Jestem pewien, dlatego wezmę go ze sobą. Miałem szczęście, poszukam. O, zobaczcie dalej. Kolejny kawałek izola. To już dwa kawałki mam, poszukam jeszcze. O, jeszcze więcej kawałków izola. Zobaczcie na to. Ile tutaj mamy izola wszędzie rozwalonego. Tutaj są brązowe kamyczki, więc jest utrudnione szukanie. W ogóle to przepraszam was, ale założę rękawiczki. Ale fajnie, że mam takiego izola. Trafiło się szczęśliwie. Zobaczcie, ile izola. To był na pewno średnio napięcie. Zobaczcie, jaki rozwalony. Ciekawe, czemu go ktoś tak rozwalił. I skąd on tu się wziął? Szukam dalej tego izola. Izolatora. Izolatorek. Niestety nie widzę już więcej go tutaj. Chociaż nie, jeszcze jest tutaj taki mały kawałek. Tu jeszcze jeden kawałek. Tu jakieś śruby, wtyczki w ogóle. Pełno śmieci. Tu jeszcze jeden kawałek. Szukam dalej. O, kawałek kolejny, to już kawałek jest takiego, zobaczcie. Szukam, czy nie ma gdzieś większej części, bo takie te kawałki, no to cóż mi po nich. Tu jest kawałek przewodu, zobaczcie, albo jakiegoś wężyka. O, jeszcze, o Jezu, jeszcze więcej izolatora, patrzcie, ile tego jest. Kolejne części izolatora.
W ogóle zobaczcie. Nie wiem, co to był za izolator. Przecież on jest rozwalony w takich odległościach, że jakby on spadł, nie wiem, z samolotu, no. Zobaczcie, ile tych kawałków jest. O, tu jest oznaczenie. Zarąbiście. 10 8 90. Jeżeli ktoś wie, proszę dać znać, co to może oznaczać. A ja patrzę jeszcze, czy nie ma. Bo jestem prawie pewien, że jeszcze na pewno coś znajdę. W ogóle to te tory nie wyglądają na stare. Oczywiście są zarośnięte, dlatego widać się tak, no, trochę zarośnięte, dlatego widać, że tutaj nic nie jeździ. Aczkolwiek i w ogóle łatwo też poznać, czy po torach coś jeździ, po tym, czy szyny są srebrne na górze, czy są takie zardzewiałe, tak jak tutaj. Dlatego tutaj nic nie jeździ. Szukam dalej tego izolatora, bo nie wiem, na jakim on był rozwalony, w jakim obrębie miejsca. Widać, że po prostu ktoś znalazł izolator. No i się chciał zabawić, tylko że w niewłaściwy sposób. Tu jest jakiś taki bolec, ale to nie od izolatora. A może? Bo tutaj widać też kubek rozwalony. Zresztą ktoś se pozbierał porcelany, przyszedł i porozwalał, no. No gość naprawdę chory, no. Co tu dużo mówić. Nie wiem, skąd miał taki ładny izolator, bo to musiał być... Zobaczcie, kolejny kawałek leży. W ogóle no... To jest jakieś nieporozumienie, że w ogóle ludzie robią takie rzeczy. Że w ogóle się ludzie tak bawią w taki sposób, bo to jest no... Ładny izolator, mnie by się taki na kolekcję przydał. A tutaj wszystko rozwalił jakiś gość chory. Jeszcze nie pozbierał. A to może i dobrze, bo ja go będę miał dzięki temu. O, zobaczcie, jaka tu jest fajna tabliczka przy torach.
W ogóle tory bez sieci trakcyjnej, także takie... Nie, ja nie wierzę, zobaczcie, no ja nie wierzę. Kolejny kawałek izolatora. Ale gdzie? Jak to jest w ogóle możliwe? Jak to jest w ogóle możliwe? Mnie to zastanawia. Powiedzcie mi, no... No nie, no to jest zdecydowanie jakieś chore, kto to zrobił, no. Człowieku, weź się w łeb puknij. Odcinek będzie mógł być zatytułowany Poszukiwanie izolatora, kolejna część. Izolator na ile? W ogóle biedny izolator został rozbity na dziesiątki części małych. Pewnie facet se nim rzucał na wszystkie strony. Jakiś naprawdę. Bo normalnie jest tak on porozrzucany tutaj wszędzie dosłownie, że to mi wygląda naprawdę na jakieś niezłe rzucanko tym izolatorem. A ponieważ taką grubą porcelanę nie jest łatwo pokruszyć, więc se rzucał po trochu i rozwalał to. No naprawdę, że... Zobaczcie, zobaczcie. No nie, nie. No w ogóle aż się płakać chce, zobaczcie. Człowiek, co lubi niszczyć inne rzeczy, no. Nie podoba mi się to, no. Jakiś chory człowiek był, no. Naprawdę. Szukam, czy to jest tutaj dalej jeszcze, bo... No nie wiem, no ale... Chyba się zawracam powoli, no bo... Niemożliwe, że on tak daleko tym rzucał. Nigdy nie wiadomo. Na serio jestem zdegustowany tym, w sensie to jest dla mnie dziwne, niezrozumiałe zachowanie jakiegoś człowieka, który naprawdę widać, że ona ma żółte papiery chyba, no. Powiedzcie mi, przecież taki izolator, ja rozumiem, że kogoś to może nie interesować, ale wziąć i sprzedać. Przecież no zawsze dychę czy dwie się weźmie, a nawet więcej. No. Takie izolatory chodzą po 30, 50, 100 zł.
Albo chociaż oddać komuś za darmo, też by było dobrze. Ale nie, po co? Po co, jak można nie powiem co zrobić. I się ktoś będzie cieszył. Widocznie koleś rzucał o szynę tym, żeby to się rozwaliło. Czyli tytuł odcinka będzie Poszukiwanie izolatora. Izolator Hunter. Hunters. Tu już dalej już nie szukam, bo to raczej nie ma sensu, żeby tak daleko to fruwało, raczej nie sądzę. Ale no zdecydowanie facet miał jakieś problemy. O matko, nie wierzę, nie wierzę. Ale zobaczcie, jaki on jest stary, zobaczcie, jak on dawno został rozwalony, że już go tak, no ta porcelana, na której tak zaszła takim brudem już. Czyli on tu już musi leżeć może latami. Ale nie wierzę, że ktoś w ogóle może takie rzeczy robić. Mnie to się w głowie nie mieści. Ja rozumiem, że ktoś nie kolekcjonuje, że kogoś to nie obchodzi, ale to tak jak, nie wiem, no zobaczcie, no. A może to jest inny izolator? Może on tu wiele rozbił tego? No zobaczcie, no przecież... A może to nie izolator jest, ale wygląda, nie, na izolator mi to wygląda. Ale no powiedzcie mi sami, to tak jak, nie wiem, mnie nie interesują, no nie wiem co, znaczki pocztowe powiedzmy. No i co, no to znaczy, że ja jak mam jakieś znaczki, które mam jakieś rzadkie albo nierzadkie, to mam se iść je i w pole wyrzucić. No dajcie spokój, ludzie. A poza tym to jest zaśmiecanie środowiska, no przecież to jest logiczne, że się nie idzie i nie tłucze porcelany w lesie czy tam gdzieś, no na torach, no. Przecież kto tak robi, no powiedzcie. Tu żarówka, kawałek żarówki, w sensie gwint.
Nie wiem, kto tak robi, no ale widocznie i tacy są na tym świecie. Chorzy ludzie. Ja będę kończył zaraz moje. Ale faktycznie zobaczcie, niektóre kawałki są inne. Wydaje mi się, że te brązowe to był na pewno izolator, a to mógł być jakiś dzban albo coś, ale też tak grubego to nie sądzę, żeby było. I tu jeszcze ten kubek stłuczony. 100% ktoś sobie robił zabawę, no. Przecież no, gdzie to jest podobne? Zobaczcie, tu wszędzie ten kubek się teraz wala znowu. Przecież jak to wygląda, żeby przyjść? No nie, no Boże. A nie, to szkło to nie biorę. To szkło od Tyskiego. Ostatnio też mogę wam powiedzieć taką historię, że prawie mi wpadł w ręce jeden z bardzo rzadkich izolatorów. Był to niemiecki izolator typu grzybek telefoniczny, ale zielony. Szmetel, czy jakoś on tak się nazywał. Możecie sobie wejść, jeżeli kogoś interesuje, jest taka strona NIA. National Isolator. Coś tam, spis taki wszystkich izolatorów na świecie. Tam możecie zobaczyć w sekcji niemieckiej porcelanowej. Taki grzybek. Jak polskie ITP, tylko że taki dosłownie zieloniutki. I była taka sytuacja, że zobaczyłem taki na starym słupie telefonicznym drewnianym. Ten słup był z drabinką, więc strasznie się tym podjarałem. I stwierdziłem, że muszę go mieć oczywiście. Jak to ja. No ale niestety za pierwszym razem mi się to nie udało, ponieważ nie miałem rękawiczek, a okazało się, że izolator bardzo mocno siedzi, bardzo mocno, nie chce się w ogóle odkręcić. Za drugim razem wziąłem rękawiczki i również taki klucz francuski. I próbowałem go odkręcić rękawiczkami, niestety nie szło. No i spróbowałem tym kluczem. No niestety nie była to dobra decyzja, ponieważ odpadła od niego główka sama, niestety. No i co się stało? Okazało się, było widać już hak. Okazało się, że on był przymocowany na kotwę chemiczną, co uniemożliwiło jego zdjęcie, trzeba by ściąć cały hak.
Ale oczywiście to nie zrobię. Niestety, jest to dosyć rzadki izolator, szczególnie w Polsce. No i kiedyś na nim była linia telefoniczna, ale już wybyła się. No i niestety ta główka mi odpadła i wziąłem ją, a reszta została, bo została na kotwę przymocowana. Także odradzam kolejne, patrzcie. Odradzam zdejmowanie izolatorów kombinerkami ani kluczami żadnymi, bo to raczej się dla izolatora skończy źle. Chyba że złapiecie go tak odpowiednio przez jakąś gumę, na przykład zobaczcie, jakieś tu sprężynki też mam. To wtedy może da radę. A tak to raczej nie radzę. Dobrze, kończę ten film, bo chyba już więcej tego izolatora nie znajdę. O i tyle. Już widać, podkłady zaczynają nieźle gnić. Jeszcze parę lat i ich nie będzie. Właśnie, chociaż podkłady kolejowe są tak samo jak słupy drewniane. Dosłownie kąpane, gotowane, można powiedzieć, w smole gorącej. I one są bardzo odporne na czynniki atmosferyczne. Ale one mają o tyle gorzej od słupów, że one leżą w ziemi, w kamieniach. I właśnie w deszczu cały czas na nie pada, bo słupy to stoją pionowo, tylko część jest w ziemi. A podkłady no często mają dużo cięższe warunki, dlatego gniją. Gniją, no po prostu gniją. No dobrze widzowie, w takim razie kończę ten... Albo jeszcze może wiecie co, na razie nie kończę. Na razie spróbuję złożyć do kupy wszystko, co znalazłem. Te części izolatorów. Zobaczymy, ile tego wyszło razem. Tylko musicie mi dać jeszcze minutę. W ogóle porcelaną trzeba uważać, żeby się nie pokaleczyć, bo osobiście mi się to zdarzyło już co najmniej 2 razy. Podczas mycia szczególnie, nie miałem rękawiczek niestety i o ostry kant się zaciąłem. No i skończyło się to niefajnie. Ale nie szpitalem. Spokojnie. Szukam jeszcze reszty tych izolatorów, bo ja tu je układałem na tych podkładach gdzieś. O, tu są też.
Naprawdę ktoś ostro ten izolator, naprawdę ostro musiał się nim zabawić, bo powiem wam, że naprawdę taką porcelanę stłuc to nie jest łatwo, ponieważ ona jest robiona tak, hartowana, aby naprawdę znosiła bardzo, bardzo silnie ciągnące ją linię. Naprawdę silnie linie ciągną, bo to się nawet tak wydaje, nawet linia internetowa rozwieszona między dwoma słupami tak cholernie ciągnie, która nie jest jakaś strasznie długa, że po prostu czasem umie hak przekręcić, przekrzywić. A to jest tylko linia internetowa. A wyobraźcie sobie teraz linię niskiego napięcia, średniego, a co dopiero wysokiego. I dojście do tego jeszcze jakiś szron czasem zimą, albo ptaki siedzące, bo one często siedzą grupami. I wychodzi na to, że trzeba stworzyć naprawdę coś odpornego, aby to zadziałało. Czyli zaizolowało. Możecie sobie zobaczyć, ile to znalazłem. Ze 3 kilo, ze 2 kilo na pewno. Dobra, żegnam was, widzowie, jak na razie.